A teraz poproszę o zabranie głosu panią Zofię Pągowską, która jest szefową Środowiskowego Domu Samopomocy przy ulicy Górskiej siedem w Warszawie. Bardzo proszę.
Witam Państwa. Oprócz tego, że jestem szefową Środowiskowego Domu Samopomocy w Warszawie przy ulicy Górskiej, placówkę tą mam przyjemność prowadzić trzynaście lat, ale również jestem członkiem zarządu Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym i członkiem Warszawskiego Koła, czyli koła, które jest na terenie Warszawy, funkcjonuje właśnie w S O U. Również mam doświadczenie rodzicielstwa osoby niepełnosprawnej intelektualnie. Mój syn niestety zmarł, ale, ale to wszystko, co jak gdyby zostało, cała praca i, i myśl, która jest jak gdyby osią mojego życia, jest nadal we mnie i staram się pracować z osobami dorosłymi, jakby ciągle myśląc o tym gdzieś, że, że kiedyś to chciałam, jak gdyby w marzeniach było dla mojego syna miało być robione. Proszę Państwa, chciałam powiedzieć, że tutaj jakby wątek dorosłości mnie najbardziej interesuje i chciałam się podzielić doświadczeniem tym, które właśnie nabyłam przez te trzynaście lat pracy z osobami dorosłymi. Wiem jedno, że jakość życia osoby z niepełnosprawnością intelektualnej dorosłej bardzo zależy, w dużej mierze zależy od tego, z jakiego środowiska ona pochodzi. Jakie na wstępnych etapach jej życia miała możliwości rehabilitacyjne. W przyszłym roku mija pięćdziesiąt lat i tak właśnie przygotowując się do tego spotkania, o tym sobie tak pomyślałam, P S O U będzie obchodził pięćdziesięciolecie tego, jak rodzice zaprotestowali przeciwko temu, że nie było pięćdziesiąt lat temu szkolnictwa dla ich dzieci. Po tych pięćdziesięciu latach zmieniło się jednak w Polsce bardzo wiele. Kiedy pomyślimy, że w tej chwili właściwie na poziomie edukacji mamy, najpierw mamy wczesną interwencję, potem mamy wczesne wspomaganie rozwoju dziecka, edukację, gdzie jest w tej chwili w szkolnictwie specjalnym różne możliwości, bo są i szkoły specjalne, i szkoły życia, i przysposobienie do zawodu, i mamy, i mamy również możliwość prowadzenia w szkołach integracyjnych i w szkołach masowych programów indywidualnych, więc wydawałoby się, że ta paleta jest olbrzymia. Jest duże wsparcie też państwa w wielu miastach, w szkołach, do szkół są osoby niepełnosprawne dowożone, czyli jak gdyby tutaj odbarczenie duże rodzin. Natomiast na, na poziomie, na poziomie osób dorosłych też w tej chwili od dziewięćdziesiątych lat funkcjonują warsztaty terapii zajęciowej. Troszeczkę później, dwa lata po nich powstały środowiskowe domy samopomocy, jest, są spółdzielnie socjalne, są zazy. Więc wydawałoby się, że tak przez pięćdziesiąt lat wiele tego powstało, a jednak nie, do, nie dopracowaliśmy się w Polsce jednej zasadniczej rzeczy. Nie ma systemu, który by to obejmował, czyli nie ma spójnej, spójnej polityki państwa w stosunku do tych rodzin. I to jest właśnie główny problem, że za każdym razem gdzieś te osoby wpadają. Takim dla mnie kluczowym punktem jest właśnie moment wyjścia ze szkoły. Czyli tak na dobrą sprawę, kiedy rozmawiamy również z nauczycielami ze szkolnictwa specjalnego, oni czasami mówią, że się zastanawiają, do czego oni tak na dobrą sprawę kształcą.
I jakiego człowieka dorosłego będziemy mieli, co właściwie my od niego chcemy, chcemy później oczekiwać. I teraz w momencie, kiedy do mnie przychodzą osoby właśnie po szkole, bardzo często widzę już w tej chwili, po tym doświadczeniu trzynastoletniej mojej pracy, jak wiele rzeczy bym już zmieniła na etapie szkolnym. Na etapie szkolnym się te osoby bada, diagnozuje tysiącami testów, później właściwie nic z tego nie mamy. Mamy tylko, tylko właściwie własne pomysły, własną, własną jakąś pracę placówek, każda jest jak gdyby indywidualna. Warsztaty terapii zajęciowej były placówkami, które powstawały już z rozporządzeniem gotowym, czyli one, ono, ono też, też w jakiś sposób się zmieniało, ale na przykład środowiskowe domy samopomocy dopiero w dwa tysiące dziesiątym roku dostały dokument regulujący zasady ich funkcjonowania. Czyli te placówki też powstawały bardzo niejednolicie. I teraz właściwie mamy na etapie dorosłości dwa rodzaje placówek, które są do siebie bardzo podobne. Jedne funkcjonują z pieniążków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, S D S-y natomiast z pieniędzy wojewody. W tych placówkach są takie same osoby. Nie ma żadnego systemu przepływu, mimo że na początku było założenie takie, że warsztaty terapii zajęciowej miały przygotowywać do pracy zawodowej. Sami wiemy, i to jest tajemnica Poliszynela, że tam, że w niektórych placówkach są osoby po dwadzieścia lat. Czyli przez dwadzieścia lat nie, były, nie zostały przygotowane do zawodu. Środowiskowe domy samopomocy miały tą y, bardzo ważną zaletę, że miały być placówkami opiekuńczymi w pierwszej chwili. Y, taki, taki był pomysł na tym, ale, ale życie przerosło, y, przerosło założenia i w tej chwili właściwie W T Z i S D S musimy sobie powiedzieć jasno, niczym się nie różnią. Tylko finanso- sposobem finansowania. Natomiast na W T Z-ach, na kierownikach i, i pracownikach, którzy prowadzą tam zajęcia, no ciąży obowiązek jak gdyby przygotowania tych ludzi do zawodu. Jeżeli nie, to co się z nimi ma stać? Są naciski, wiem o tym, że, żeby jednak te osoby odchodziły z placówek. A jeżeli odejdą, ja, ja znam już takie przykłady na terenie Warszawy, gdzie osoby po prostu dostały informację, z, z dniem takim i takim państwo nie będziecie uczestniczyli w zajęciach, prawda? Skończyła się możliwość dalszego, dalszej jak gdyby rehabilitacji w placówce. Proszę Państwa, to są tragedie dla rodzin, to są tragedie dla tych ludzi. Mówię o konkretnych przypadkach, które znam, gdzie po piętnastu czy szesnastu latach ta osoba odchodzi z własnej placówki, dla, która jest dla niej wszystkim, całym światem. Rodziny, bardzo często już wtedy starsze rodziny, nie wiedzą, co zrobić. Chore matki, chorzy, chorzy ojcowie. Tragedia. I teraz, gdzie oni mają znaleźć miejsce? W przepełnionych S D S-ach. Wiadomo, że w S D S-ach już nie ma miejsc. Wiadomo, że ten system się zatkał. Jeżeli ktoś nie, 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 nie postawi tego i nie powie, że Musimy jakieś zmiany dokonać, że nie wiem, W T Z-y będą kształciły rzeczywiście w kierunku aktywizacji. Tutaj bardzo dobrym pomysłem jest to, co robi Centrum Dzwoni, czyli program systemowy aktywizacji na rynku, na otwartym rynku, czyli zatrudnienie wspomagane. Jeżeli te osoby nie będą wychodziły z W T Z-ów, nie będzie żadnego przepływu. I my o tym wiemy. I po prostu do tego, te, te, tego nie, nie można dalej zamiatać pod dywan, tylko trzeba podjąć zdecydowane działania. My, kiedy myślimy jako, jako osoby, które się tym zajmują dłuższego czasu, myślimy o tym, żeby powstał system, który by obejmował to wszystko razem, żeby te osoby jakby w sposób płynny przechodziły, jeżeli jak gdyby takim kluczowym momentem powinno być odejście ze szkoły, to wtedy team, czyli jakaś, jakaś taka grupa specjalistów powinna zadecydować o tym, co będzie dalej z tą osobą. Ona nie powinna pójść w sposób przypadkowy, tylko tam, gdzie akurat rodzice znajdą miejsce. Rodzice po szkole po prostu biegają po wszystkich możliwych, możliwych miejscach i szukają, szukają miejsca dla swojego dziecka. I teraz jeżeli jest sytuacja taka, że osoba, że osoba, znaczy na przykład w wypadku dużego, dużego miasta, prawda, jest jeszcze ileś tam W T Z-ów, ileś O Ś D S-ów, ale w wypadku małych miejscowości to jest na ogół jedna placówka i tylko do takiej placówki ta osoba idzie. Czyli ja uważam, że to jest po pierwsze marnotrawienie pieniędzy społecznych, dlatego że te pieniądze nie są wydatkowane w sposób, w sposób no, no jak gdyby taki prawidłowy, żeby, żeby było wiadomo, że te osoby, które na przykład nie będą się nigdy aktywizowały zawodowo, tu o tym zresztą mówiła pani, pani ze Stowarzyszenia Bardziej Kochany, bo na osoby niepełnosprawne intelektualnie musimy spojrzeć jednak bardzo szeroko. Mówimy, że jeden procent populacji, czyli jeżeli w Polsce, w Polsce to było około trzysta osiemdziesiąt tysięcy, ale wśród tych osób niepełnosprawnych intelektualnie siedemdziesiąt pięć procent to są osoby w stopniu lekkim, osiem procent, dwanaście procent umiarkowanym, osiem procent w znacznym i pięć procent w głębokim. Czyli tak na dobrą sprawę prze-, przekrój pomocy, jaka jest potrzebna dla każdej z tych grup, jest zupełnie inny. Jeżeli my będziemy jak gdyby te osoby nie kierunkowali do placówek, które, w których oni rzeczywiście będą mieli szansę rozwoju, to są to zmarnowane pieniądze, bo osoba, która na przykład nigdy nie będzie się aktywizowała zawodowo, trafi do W T Z-ów, czyli tam, gdzie ona nie powinna się znaleźć, czyli ten moment tego przejścia ze szkoły do placówki już powinien być jednak bardzo monitorowany ze względu i na osobę, i na rodzinę, i żeby nie było tej przypadkowości. Dalszym jak gdyby etapem, o którym myślimy, to no, w tej chwili P S O prowadzi bardzo duży zakres już w wielu miastach pracy właśnie na wspomaganej na otwartym rynku i wiele osób się tam jednak no, znajduje zatrudnienie i przy wsparciu trenerów rzeczywiście pracuje. Ale też jest to taki troszeczkę kulawy system, bo na przykład osoby, które do mnie wracają, bo ode mnie na przykład poszło aż sześć osób do takiego zatrudnienia, na przykład mówią, jesteśmy bardzo osamotnieni, my pracujemy w tych, w tych zakładach, ale my wychodzimy stamtąd i, i właściwie niewiele osób z nami rozmawia, brakuje, brakuje środowiskowego potem jak gdyby takiego tego wsparcia, które mieli do tej pory w W T Z-ach i placówkach, do których chodzili. To też jest ogromny problem, dlatego że ich dorosłość nie do końca jest taka, jak my myślimy.
I dlatego tu jest też bardzo wiele, bardzo wiele takich punktów, nad którymi trzeba jeszcze popracować. No więc zazy, Warszawa na przykład nie ma zazu, spółdzielni socjalnych, ale takich dobrych, w których, w których oni mogliby rzeczywiście znaleźć, znaleźć swoje miejsce. Ale też musimy patrzeć na jedną, na, jakby mieć cały czas przed oczami jedną sprawę. W tej chwili jesteśmy w erze uczestnictwa osób niepełnosprawnych intelektualnie w życiu społeczeństwa. My nie możemy ich odsuwać, ciągle mówić, z ich życia trzeba brać to, co jest najlepsze i dawać również to, co, to, co na miarę możliwości oni mogą osiągnąć. I rzeczywiście ja na przykład w tej chwili widzę, jak, że już pokolenie osób, które wychodzą ze szkolnictwa specjalnego, jest zupełnie innym pokoleniem niż te osoby, które do mnie trafiły trzynaście lat temu jako dwudziestolatkowie. Oni mają inne preferencje, inne ambicje. To już są ludzie, którzy też przychodzą na przykład z umiejętnością pracy w komputerze, co kiedyś nam się w ogóle nie marzyło, że osoba niepełnosprawna intelektualnie może pracować przy komputerze. Czyli to się wszystko zmienia i my musimy do tego dostosowywać prawo. I, i to nie możemy, to co już powiedziałam na samym początku, cały czas zamiatać pod dywan i udawać, że pewnych problemów nie ma, bo, bo, bo tak niestety jest. Ja cały czas myślę o tym, co Pani powiedziała. Polska szóstego września ratyfikowała Konwencję Praw Osób Niepełnosprawnych. To powinna być taka latarnia, drogowskaz dla rządu, bo tutaj jak gdyby jest, jest kierunek zmian.
Bardzo dziękuję. Poproszę teraz o zabranie głosu pana Krzysztofa Marciniaka ze Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym, który opowie nam o projekcie mieszkań chronionych, gdzie mają mieszkać niepełnosprawni. Bardzo proszę.
Krzysztof Marciniak, Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym Koło w Warszawie. Jestem przewodniczącym stowarzyszenia, jestem również rodzicem e, syna chłopca, z, mężczyzny, przepraszam, z zespołem Downa, ma trzydzieści sześć lat. Rzeczywiście z tego, co tutaj rozmawiamy, na każdym etapie rozwoju dziecka są mniejsze lub większe problemy. Widać z tego, że te problemy najmniejsze chyba są w tym okresie edukacyjnym, gdzie dzieci są zupełnie nieźle zaopiekowane. Natomiast już problemy zaczynają się, tak jak tutaj mówiła pani Zosia, w momencie opuszczenia szkoły, prawda, wybrania sobie odpowiedniego ośrodka wsparcia, warsztatu czy środowiskowego domu, ale największą bolączką to wydaje mi się, że jest sprawa, co będzie, gdy nas nie będzie, czy nas, gdy nas rodziców nie będzie. Czy w tym, w tym momencie, na co możemy liczyć ze strony państwa? Mamy domy pomocy społecznej. Domy pomocy społecznej, które funkcjonują już od iluś lat. Rzeczywiście zmienia się, zmieniają się same domy, zmienia się wystrój, zmienia się zaopiekowanie w domach, ale są to, są to olbrzymie ośrodki liczące po kilkadziesiąt, czasami po kilkaset osób, gdzie na dobrą sprawę osoba niepełnosprawna intelektualnie, no może nie do końca jest jakoby osobą bezimienną.
Wydaje mi się, że personel tam pracujący nie jest w stanie ani poświęcić wystarczającą ilość czasu, żeby z tą osobą przebywać. Mieszkania chronione. Jest rzeczywiście, jest rzeczywiście ustawa o rozporządzeniu o mieszkaniach chronionych, które naszym zdaniem, zdaniem stowarzyszenia, uważamy, że ta ustawa nie jest do końca taka, jak powinna być na to, na co liczyłyby osoby niepełnosprawne intelektualnie, rodzice, jak również organizacje pozarządowe. Wydaje nam się, że jest to jakoby oddział Domu Pomocy Społecznej. W tej formie, w której rozporządzenie zostało wydane, nie jest to, na co byśmy rzeczywiście liczyli. Alternatywą dla tego typu domów pomocy społecznej jest, jeszcze wrócę może do jednej sprawy, że do domu pomocy społecznej osoba upośledzona umysłowo trafia w momencie, kiedy brak, brakuje już oparcia, oparcia w rodzinie, bądź rodzina, matka, ojciec jest już tak niewydolna fizycznie, że jest zmuszona do tego, żeby to ta osoba została umieszczona w domu pomocy społecznej. Bądź, tak jak mówię, traci całkowicie oparte w, oparcie w rodzinie i trafia do domu pomocy społecznej. Ale teraz popatrzmy Państwo, że e, mimo że wszyscy obywatele naszego państwa mają równe prawa, osoba upośledzona umysłowo, która, która trafia do domu z pomocy społecznej, tej osoby się nikt nie pyta, czy ona chce tam, czy nie chce tam iść. Absolutnie. Naj, najprędzej, najszybciej zostaje, najchętniej to by została ubezwłasnowolniona i wtedy opiekun prawny podejmuje taką decyzję. Natomiast rzeczywiście sytuacją najlepszą byłaby taka, żeby osoba, y, która pozostaje sama, y, była zaopiekowana w tym środowisku, w którym mieszka, a nie wysyłana na przykład na drugi koniec Polski, prawda, bez, bez akceptacji. Alternatywą, jaką chcemy stworzyć, jaką nasze stowarzyszenie próbuje stworzyć i tworzy już, bo koła terenowe Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób Upośledzonych Umysłowym na terenie Polski próbują takie alternatywy tworzyć. Koło warszawskie dwadzieścia lat temu utworzyło pierwsze, można powiedzieć, mieszkanie chronione, tak też nazwaliśmy, dom rodzinny, mieszkanie dla, dla dziewiątki osób upośledzonych umysłowo, które straciły całkowicie oparcie w domu rodzinnym. To mieszkanie funkcjonuje w Warszawie na Żoliborzu. Niczym się nie różni, mili Państwo, od innych domów. Jest to, jest to willa na, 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 na Żoliborzu, na Starym Żoliborzu. Nie ma tam żadnego, żadnej wywieszki, że jest to dom pomocy, mieszkanie chronione. Nie, jest to normalny dom mieszkalny i tam mieszka dziewięć sierot upośledzonych umysłowo.
I teraz tak, mili Państwo, są to osoby, które tam trafiły, bo nie miały już oparcia w rodzinie. Te osoby funkcjonują i do czego zmierzam? Takich mieszkań w Polsce stowarzyszenie prowadzi już kilkadziesiąt. Natomiast idziemy dalej jeszcze, próbujemy dalej, prawda? Czyli chcemy tworzyć mieszkania wspomagane. Mieszkania wspomagane. O tych mieszkaniach się coraz więcej mówi. Takie mieszkania, mieszkania funkcjonują już zupełnie nieźle w kołach stowarzyszenia w Polsce. Ale żeby na przykład trafić do takiego mieszkania wspomaganego, mieszkanie wspomagane byłoby takim mieszkaniem, gdzie to zaopiekowanie nie jest tak duże jak w domach pomocy społecznej. Oczywiście do takiego mieszkania wspomaganego musiałyby trafić osoby, które przeszły już jakieś szkolenie, jakiś trening. Osoby, może złe określenie, osoby wybrane, ale upośledzone umysłowo ze znacznym lub umiarkowanym stopniem. Osoby, które potrafią przy niewielkim wsparciu zamieszkać. Zamieszkać w takim, do, w takim mieszkaniu sześć osiem osób maksymalnie. I wtedy jest to rzeczywiście rodzina, jest to mieszkanie funkcjonujące tak jak w rodzinie. Żeby do takiego mieszkania wspomaganego trafić, Koło Warszawskie wspólnie z miastem stołecznym Warszawa, to znaczy miasto ogłosiła, ogłosiło konkurs na prowadzenie mieszkania treningowego. Właściwie rzeczywiście dzięki miastu Warszawa taki konkurs został ogłoszony i Kołu Warszawskiemu udało się tak ten, ten konkurs wygrać. I od dwóch lat, przeszło dwóch lat, takie mieszkanie prowadzimy. Są to miesięczne cykle treningowe osób upośledzonych umysłowo. Oparliśmy się w tym projekcie na osobach, które uczęszczają na co dzień do środowiskowych domów samopomocy. Czyli technicznie wygląda to w ten sposób, że od cztery osoby upośledzone umysłowo, cztery kobiety, czterech mężczyzn lub po dwie osoby, w mieszkaniu, które użyczyło nam miasto stołeczne Warszawa i które współfinansuje ten projekt, te osoby mają trening nauka życia, prawda? Nauka życia przez miesiąc czasu, czyli, czyli na, na dzień idą do pracy, do warsztatu terapii zajęciowej, byli do środowiskowego domu samopomocy, natomiast na noc wracają z asystentem, z trenerem, wracają do swojego mieszkania treningowego. Oczywiście po drodze muszą poczynić zakupy, tak jak to się robi w normalnych rodzinach. Zaplanować zakupy, dokonać tych zakupów, przyjść do, przyjść do domu, przygotować posiłek, przygotować się do spania i tak przez cały miesiąc. Rano oczywiście wstajemy rano, przygotowujemy śniadanie, higiena osobista, przygotowujemy śniadanie i idziemy z asystentem, z trenerem do Lub samemu, tak, bo takie próby też czynimy, że próbujemy, jeżeli osoby mają takie możliwości, próbujemy, żeby one jednak na trasie mieszkanie treningowe, ośrodek dziennego wsparcia poruszały się, poruszały się same. To świetnie zdaje egzamin. Rzeczywiście powiem Państwu, że rodzice, którym zaproponowaliśmy takie treningi dla ich dzieci, byli bardzo tak niechętnie nastawieni do tego projektu, natomiast w momencie, gdy się przekonali, gdy zobaczyli, że za ich życia to życie ich dziecka może wyglądać rzeczywiście bardzo wspaniale, godnie, no więc są takie przypadki, że nie mogą się doczekać, kiedy następnym razem to ich dziecko trafi do takiego mieszkania treningowego. I po takim treningu, po takich treningach jednych, dwóch, rzeczywiście można byłoby spróbować wyselekcjonować już jakąś grupę osób, która by trafiła do mieszkania wspomaganego. W domu pomocy społe- w domu pomocy społecznej trafiają osoby z niepełnosprawnością intelektualną w, lub w różnym stopniu upośledzenia umysłowego, znacznym, umiarkowanym, lekkim. Czyli wrzuca się jakoby wszystkie osoby do wspólnego kotła. I tam osoba upośledzona umysłowo właściwie ma wszystko podane na talerzu. Ma podany obiad, ma podaną y, kolację, picie y, i właściwie czek, prawda, ma wszystko uprane. Natomiast tutaj ta osoba musi sama, sama bądź przy niewielkim wsparciu zadbać o to, żeby móc funkcjonować w miarę normalnie. I to jest właśnie przyszłość. Mieszkania wspomagane, nawet mieszkania wspomagane dla osób ze znacznym, z głębszym upośledzeniem umysłowym, gdzie zaopiekowanie musi być większe. Ale, mili Państwo, my patrzymy również od strony finansowej, ekonomicznej. Chcielibyśmy również pokazać, bo to jest faktycznie możliwe, że, że koszt pobytu w mieszkaniu treningowym, w mieszkaniu wspomaganym jest dużo, dużo niższy niż w domu pomocy społecznej. Wiemy, że koszt pobytu osoby niepełnosprawnej w domu pomocy społecznej to jest w granicach trzech do trzech i pół tysiąca złotych. My, my prowadząc w tym domu rodzinnym na Żoliborzu, o którym mówiłem, skalkulowaliśmy sobie koszty dziewięć osób w granicach dwa tysiące czterysta do dwa tysiące pięćset. dwa tysiące czterysta miesięcznie za osobę.
Za wszystkie dziewięć?
Za, za jedną osobę, tak.
Za jedno.
W domu pomocy społecznej koszt to jest trzy tysiące złotych.
Trzy i pół.
Najmniej, właśnie, Państwo mówią najmniej.
Najmniej.
Natomiast
To jest tysiąc parę złotych na osobę więcej.
tak. Natomiast oczywiście w tym naszym domu rodzinnym są osoby sprawne jeszcze fizycznie. Ale dlaczego ta sprawność fizyczna utrzymuje się tak długo? Dlatego, że te osoby muszą przy sobie wszystko prawie zrobić. Mają wsparcie asystentów, trenerów, instruktorów, natomiast sami wiele rzeczy muszą sobie zrobić. I Walczymy o to, żeby właśnie, żeby ta alternatywa, którą próbujemy, żeby została wprowadzana w życie. Jest to dosyć trudne, ale mam nadzieję, że tutaj miasto obiecuje właściwie, że w, w roku trzynastym albo czternastym użyczy, ogłosi konkursy na następne mieszkania treningowe dla różnych rodzajów niepełnosprawności. To na razie tyle.
Dziękuję bardzo. Rzeczywiście brzmi to niezwykle interesująco, jako no, jakiś taki rzeczywiście optymistyczny tutaj sposób na, na, na to, żeby, żeby właśnie jakąś część problemów rozwiązać, bo jedno to jest jedna kwestia, to jest mieszkanie, a druga kwestia to jest, no, prawda, jakieś zajęcie, prawda, jeszcze dla, dla tych młodych osób, dla tych osób.
Sygnał.
Proszę Państwa, zanim o, otworzę dyskusję, chciałabym się zapytać, wiem, że z nami na sali jest pan Krzysztof Kosiński, z, z zastępca dyrektora Biura Pełnomocnika, znaczy pełnomocnika rządu do spraw osób niepełnosprawnych. Czy, czy pan dyrektor chciałby może w tym momencie coś powiedzieć, jakoś odnieść się do tego, co było powiedziane? Jeśli tak, to bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, Szanowni Państwo. Ja nie przygotowałem sobie wystąpienia. Nastawiliśmy się tutaj na słuchanie i udział w debacie, rozmowę z Państwem. Rzeczywiście z tych wystąpień, które były do tej pory, chyba jasno wynika, że największą trudnością, jaką jest przed nami, to jest pogodzenie rehabilitacji, wsparcia i opieki. Jak zbudować system, który będzie pozwalał wzajemnie przenikać się tym wszystkim elementom i dostosowywać ten poziom wsparcia do indywidualnych potrzeb wynikających z niepełnosprawności osobą, którą się powinien ten system zajmować. I, i to jest chyba takie najtrudniejsze i to jest przed nami. My rozmawiamy w tej chwili bardzo intensywnie na temat funkcjonowania warsztatów terapii zajęciowej. Rozpoczęliśmy tą dyskusję, właściwie już jesteśmy na przededniu propozycji zmian w zakresie świadczenia pielęgnacyjnego i wsparcia rodzin zajmujących się osobami niepełnosprawnymi. Te, ta dosyć trudna debata już nad propozycją naszych rozwiązań dopiero przed nami. Naprawdę bardzo mocno zmieniamy. Ta konwencja ratyfikowana przez Polskę bardzo nam pomaga w tym zakresie. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, że to, że ratyfikowaliśmy konwencję, to przyznaliśmy, że nasze przepisy, przepisy prawa krajowego są w zasadzie zgodne z przepisami konwencji i stąd pozostaje nam już tylko kwestia ich monitorowania i ewentualnego korygowania rozwiązań prawnych w Polsce w funkcjonowaniu osób niepełnosprawnych.
Jesteśmy naprawdę na takim etapie rozpoczęcia tych dyskusji w tych wszystkich obszarach, o których Państwo mówili. Warsztaty terapii zajęciowej, wsparcie rodzin z osobami niepełnosprawnymi, system orzekania o niepełnosprawności, czy mm, dyskutujemy ponownie o ujednoliceniu w ramach wszystkich systemów, czy pozostawiamy kwestię dotyczącą rozbicia na systemy, które dotyczą już konkretnego obszaru funkcjonowania osób, które wylegitymują się konkretnym orzeczeniem. Wszystko jest przed nami, my tu sobie rozmawialiśmy z, wzajemnie, siedzimy obok siebie z przedstawicielem Ministerstwa Edukacji Narodowej, rozmawialiśmy na, na temat wsparcia e, ucznia niepełnosprawnego, bo także tutaj nasze systemy się tak nie do końca wzajemnie przenikają w zakresie orzekania i definiowania niepełnosprawności, więc stąd nasz udział w tej debacie i wysłuchanie Państwa tych dobrych rozwiązań, na pewno, na pewno warto je zaimplikować potem do naszego systemu prawnego.